Czy wiecie, jaką jednostką miary posługują się antykwariusze? Chodzi o karton po bananach. Dlaczego? Te solidne i wytrzymałe kartony bardzo często służą do przewożenia i gromadzenia używanych książek. Książek nabytych z drugiej ręki, które później trafiają na półki antykwariatów. Jesteście ciekawi, co można znaleźć w takim kartonie bananowym? Zerknijmy zatem do naszych ostatnich zdobyczy. Kazimierz Chłędowski, Historie neapolitańskie. Biały Dom i jego prezydenci. Owady, Zwierzęta świata, Henryk Sandner. I znów Kazimierz Chłędowski, Rokoko we Włoszech. Bajki dla małych i dużych Waldemara Łysiaka w dwóch tomach. Odkrycia i wyprawy geograficzne. Historia Anglii. W średniowiecznym Krakowie. Życie erotyczne księcia Józefa Waldemara Łysiaka. Stan idealny. Album po Bratysławie. Sto żartów rysunkowych. Nasz teatrzyk dla dzieci. O sztuce dawnej Ameryki. Człowiek i nauka. Muzea świata, Muzea Watykanu. Albrecht Dürer tysiąc czterysta siedemdziesiąt jeden do tysiąc pięćset dwadzieścia osiem. Grafika. Rodakowski. Polskie regiony w Europie. Małopolska.
Zeszyty sandomierskie, Biuletyn Towarzystwa Naukowego Sandomierskiego, numer drugi. Leszek Mądzik, teatr, scenografia, warsztaty, fotografia, plakat. Kierunek sztuka, zbiory Muzeum Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Lewitan, album malarski. Te i inne książki już niebawem trafią na półki naszego antykwariatu. Zapraszamy!